Chcemy przedstawić Wam Wyszków, miasto, z którego nadajemy pierwsze letnie teleferie. Otóż Wyszków położony jest nad Bugiem przy ruchliwej międzynarodowej drodze łączącej Warszawę z Białymstokiem, Łomżą, Suwałkami. Być może przejeżdżaliście kiedyś tędy jadąc na Mazury, do Augustowa albo do Puszczy Białowieskiej. Dziś Wyszków liczy ponad piętnaście tysięcy mieszkańców, jest jednym z najważniejszych miast województwa ostrołęckiego. Prawa miejskie uzyskał w tysiąc pięćset drugim roku, ale pierwszy raz jego nazwa wymieniona została już w roku tysiąc dwieście trzecim w rejestrze dóbr biskupów płockich. Do teraz zachowały się jednak tylko zabytki dużo późniejsze, jak choćby ta oto neogotycka stróżówka przy bramie dziewiętnastowiecznego parku. Obecnie znajduje się w niej Muzeum Miejskie, rozrastają się nowe osiedla mieszkaniowe, powstało spore centrum handlowe. Ale aby poznać ten dzisiejszy obraz Wyszkowa, trzeba zboczyć nieco z ruchliwej szosy i wjechać do miasta, które jakby trochę odsunęło się od ruchliwego traktu drogowego. Wasi rówieśnicy pokazali nam miejsca, które szczególnie lubią. Między innymi zaprowadzili nas do Domu Kultury Hutnik, gdzie, jak mówili, zawsze dzieją się rzeczy ciekawe i gdzie zawsze warto przyjść, jeśli ma się trochę czasu. Sprawdziliśmy, rzeczywiście warto.